Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek Wyzwania Idealnego Życia. Wyzwania, w którym skupiamy się na życiu jednego sima od momentu jego narodzin aż do śmierci. Moi drodzy, i w tym odcinku wyjątkowo mała odskocznia, ponieważ mała Juna, <laughs> no już nie aż taka mała, wróciła do rodziców. Musiałam jej troszeczkę przemodelować pokój, ale nie za bardzo.
Zay, Jebra, Blaine Schwarbin, Yuba Bar,
I generalnie to podczas gdy rodzice byli tu sami, podczas gdy Juna była u dziadków, no to oni tutaj nie próżnowali.
Ario, New Play, <laughs> Scribna, Wix, Chow, Moisa,
Tak, Shiori jest w ciąży. Ren i Shiori <laughs> spodziewają się drugiego dziecka. Słuchajcie, mam zamiar tutaj ogłosić. Nie, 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 nie. Ciąża i rodzina.
Tebow, Ganir, <laughs> Pruba, all right, Lenarga Mibi, Shui Bao, Orzapa
Ogłoś niechcianą ciążę. Powiedz o negatywnym teście? No ciekawe. No dobra, no niestety.
Pro, Chaba Sheba, Narble Boy, Reese Fortune.
Juna, czy ty drugi identyczny obraz malujesz? No dobra, okej, nie oceniam. Gdzie jest ta Shiori?
Oh.
Gdzie ona idzie? No ona nie jest zadowolona. Nie, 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 <laughs> bal maturalny. Ona dopiero co poszła do liceum, więc nie, bal maturalny sobie odpuścimy. Zdecydowanie.
Ah.
No, Juna powoli tutaj już zdobywa coraz wyższy poziom.
Boom. Ah, Fibna, Fina, <laughs> Finzijongi.
No, zobaczymy, co na to Ren. Czy on będzie się cieszył?
Ah, Wanu.
Lekkie niezadowolenie ze związku? Why?
Novi.
I co? I ty się cieszysz? Ren jest otwarty na ideę posiadania dzieci, więc nie ma nic przeciwko wiadomościom o ciąży jego partnera. To nawet trochę ekscytujące, ale jego partner jest zrozpaczony i wariuje. Nie chce tego dziecka.
Uter.
No, czyli druga ciąża nie przyniosła niczego nowego.
Ar. Poor Drake.
W pierwszej ciąży Shiori była, jak była jeszcze nastolatką, chodziła jeszcze do liceum, no więc jej się nie dziwię. No, druga ciąża przyszła w trakcie, no można powiedzieć, nazywajmy rzeczy po imieniu, w trakcie kryzysu małżeńskiego, więc no nie jest tak w 100% zadowolona z tej ciąży, ale może Ren chociaż trochę ją tutaj pocieszy. Czekajcie, gdzie to było? Gdzie to było? Ciąża i rodzina. Dobra, spróbuj uspokoić w związku z ciążą.
Uh-huh.
To nie jest takie proste, szczerze mówiąc.
Neat. Rebe. Yibs. Marie.
A po drugie, słuchajcie, chcielibyśmy powiedzieć naszej córce też o tym,
Chibna Oh, Belaine Chusin, King Ula. Rat. Sminchi, Varlene
Zapytaj, czy Juna chce mieć rodzeństwo. Nie wiem, powiem szczerze, przelosujemy sobie u Juny, czy ona chce rodzeństwo, czy nie, bo no nie jestem pewna.
Breeze. Kinkubu Koiba?
Myślę, że wiecie, ona jest już w wieku nastoletnim.
Oh, yeah.
Niech los zadecyduje, ok? Tak zrobimy, bo ona jest w wieku nastoletnim, więc mogła już się przyzwyczaić po prostu do tej myśli, że jest sama, tak? Wszystko jest zawsze tylko i wyłącznie dla niej, nie musi się z nikim dzielić niczym, więc no może tak zróbmy, niech los zadecyduje.
Moochie Peachy.
Nowe rodzeństwo to mogło być fajne, no może też, wiecie, Juna ma nadzieję, że rodzice jakoś zostaną tutaj połączeni na nowo, może dzięki to nowe rodzeństwo.
Bigsta. Nazar.
No nie wiem, może się tylko łudzi, zobaczymy, jak to <laughs> będzie.
Yumba Hey.
Jestem bardzo ciekawa, czy będzie druga córka.
Yambala. Nizib.
Mam nadzieję, że nie bliźniaki tylko, <laughs> bo mam
Tribna.
Grabby?
po prostu, ach, nie będę tego komentowała.
Oh,
Traktuj mnie poważnie. Jestem już w takim wieku, że mogę chodzić gdzie chcę i robić co chcę. Czy możesz zacząć mnie traktować jak osobę dorosłą? Musisz jeszcze trochę urosnąć. <laughs> Okej, ale widzę, że przynajmniej dziewczyny mają tutaj całkiem dobre kontakty.
Himba Bleef? Huh? <laughs> Oh, Pana Diola.
Pokażcie mi, co to tutaj mi się pojawiło. Przyjacielska porada. Juna pamięta, jak Shiori wysłuchała jej problemów i udzieliła przemyślanej porady. No miło, miło. Z tatą też może porozmawiajmy trochę.
Pomeray. Lenarga Mibi. Shui Bao.
Nie podburzaj, entuzjazmuj się malowaniem.
Moochie Peachy's a feast.
O, może spróbujemy wyżulić jakiś hajs na nowe przybory do malowania.
Flee Mo. Yibs Yibs. Funcilia Draz. <laughs> Yibsy.
I dowcipy, hermetyczny dowcip.
Oh, Kosoma Belanila.
Okej. Pogadajcie sobie tutaj,
Orf.
Oh.
rozwesel kogoś, podburz Sima.
Kanad.
O, bardzo byś chciała kogoś podburzyć, co?
Oh. Abadola.
Ale najpierw chyba idziemy zjeść.
What if up?
No nie wiem jeszcze, nie przemyślałam, co z tym dzieckiem, gdzie ja to dziecko wcisnę.
Imimi. Oh, news.
No cóż, nie wiem, chyba szopę tu zrobię. <laughs> Jakąś czy coś. O, właśnie, bo my Mruczysławy nie mamy. Może my jakiegoś zwierzaka sobie kupimy? Słuchajcie, psa czy kota? Jestem ciekawa. O, nasze foteczki rodzinne. Wszyscy młodzi i piękni. Ale słuchajcie, myślę, że ja już tutaj naszych simów będę kładła do
Boy. Flusta.
Garza.
spania. I plan jest taki, że jutro Juna odwiedzi swoją drugą babcię, babcię May w San Myshuno, i pójdziemy sobie razem do restauracji z jej nową partnerką.
Barno. Wink.
Zaczął się nasz poranek, no i zaczęło się od tego, że Renowi wyskoczyło, że jest schludny, więc tak, mam zamiar z tego jak najbardziej skorzystać. Dlaczego chcesz się zachowywać złośliwie wobec May? Hej, hej, hej.
Moja droga, a ty co tutaj? Dobra, ty idziesz zjeść śniadanie. Wszyscy zapierdzielają do naszego sklepu, do naszej kawiarni i jedzą stąd jedzenie. Shiori, co ty tutaj robisz? Graj w szachy. No dobrze, to sobie pograj w szachy.
Yips.
Niby gra w szachy, a napierdziela, jakby to była jakaś gra akcji.
Swarbe Snap Shell.
No ale dobra, przynajmniej jej się dzięki temu poprawił humor, więc Juna, uwaga, ty wcinaj.
Yano Zorpal Guavo Quark.
Chociaż ty akurat nie musiałaś jeść. Nie, żadne dolegliwości, tego nie chcemy. Jak tylko zjesz, to weź sobie, pomyśl sobie pod prysznicem. I będziemy... Naszkicuj projekt tatuażu. O wow! Dziewczyno, to może ty tatuatorką zostaniesz. Ulala. Słuchajcie, i jeszcze tylko szybkie siku <laughs> i wyruszamy do San Myshuno. Mamy pierwszy dzień jesieni, no więc dobrze nam to się zgrało z pierwszym dniem szkoły. No 100 lat mnie tutaj nie było, a powiem wam, że nawet nie wiem, czy chyba Juna nie jest tutaj pierwszy raz w tym mieszkaniu. Bardzo je lubię, to nie jest duże mieszkanie, no ale myślę, że wiecie, dla starszej pary idealne. Czekajcie, czekajcie. Po pierwsze, co chciałam zrobić, to czułość, rodzinny całus i zaraz się zapoznamy z panią Eleanor Elderberry.
Oh.
Tak, to nowa partnerka <laughs> May, <laughs> naszej babci.
Huh?
No tak niestety, wiecie, wyszło, że się dziewczyny rozstały.
Bajelja? Oh. Nibloy Flipple.
No, co jest grane?
Ayuya. Oh.
Zapytaj o gust muzyczny. Chodźcie tutaj, porozmawiajcie. Może niekoniecznie na korytarzu.
Soji Sote.
Przyjazne powitanie.
Daru.
Ooh, Yikla Shippy.
No i co? No i będziemy stać tutaj, tak?
Yibs.
Na korytarzu, jednym
Yala Jib.
Naya Floof.
słowem.
Scoo.
Zamiast usiąść jak ludzie.
Belif.
O, a te ze sobą tutaj flirtują, co za pokazówa.
Go.
Thula.
Oj, dziewczyny, dziewczyny. I co? O, nie polubiła wnuczki? No i z wzajemnością. Widzicie? Juna bardzo lubi Reinę, partnerkę swojej drugiej babci. No bo one, wiecie, w sumie nadają na tych samych klimatach, tak? Obie mają takie artystyczne dusze. A no niestety z Eleanor nie zatrybiło. Ups, ups, ups. We własnym świecie. Ten sim wydaje się dość mocno żyć we własnym świecie i mieć swoje własne kredki. I ona też niezbyt nas polubiła. Otwórz profil. Dziecko! Co ty masz do dziecka, stara babo?
Ten sim wydaje się być zbyt dramatyczny. To nastolatka! Ona musi być dramatyczna. O co ci chodzi, kobieto? Dobra, usiądź i rozmawiaj tutaj. Pogadajmy sobie. Oj, wielkiej przyjaźni z tego nie będzie. Nie będzie. To wygląda, jakbym miała gigantyczną dziurę w suficie. Co tu się dzieje? Dziewczyny, wy chyba nie idziecie spać, co? Nie, dobra. May stwierdziła, że idzie chwilę popracować. Eleanor poszła po szklankę mleka. Coś mi się tu zbagowało z tym sufitem. A ta stwierdziła, że nie będzie z nią siedziała w jednym pomieszczeniu i przyszła tutaj.
Oh, Budaba.
Ach, no cóż. Słuchajcie, może co? Zawiniemy się stąd i pójdziemy sobie do knajpy.
Bipasam.
Zjemy coś razem, wiecie, z pełnymi żołądkami.
Shiroy. Oh, in a bosh.
Może pójdzie trochę lepiej.
<laughs>
Wyszliśmy do restauracji i widzę, że no to ewidentnie widać po prostu, że to jest <laughs> nowy związek. Dziewczyny są po prostu gorące tutaj. A Juna, no nie, no dobra, nie jest źle. Nie jest jakaś zniesmaczona czy coś. Słuchajcie, może sobie weźmy... O, taki ładny stoliczek tutaj z widokiem <laughs> na toalety, na zatokę. Poproś o stolik, zamówmy sobie coś. Wiecie, no... Pospędzamy trochę czasu, może nie będzie tak źle i dziewczyny się polubią, no bo to taka sytuacja, no dosyć niefajna, nie? Przydałoby się, żeby chociaż te ich stosunki były, powiedzmy, neutralne. Nie muszą być jakieś wybitne, ale no, żeby się nie znosiły. Nie wiem, gdzie poszła Eleanor, ale gdzieś sobie poszła. Może zamówmy sobie do stolika.
Tas Bespinau.
Zobaczymy, co tutaj mają dobrego. Mamy takie godziny, nie no już takie obiadowe powiedzmy. Słuchajcie, to może dla każdego ten owocowy napój musujący zamówię. A jeśli chodzi o jedzonko, to tutaj już poszalejemy. Słuchajcie, myślę, że dla May, dbającej o formę, zamówimy sałatkę Cezar, chociaż to nie jest jakaś <laughs> hiperdietetyczna sałatka, ale niech będzie sałatka Cezar. Wybór szefa kuchni to kolacja z szynką, ale to jest takie, wiecie, takie bardzo ciężkie jedzenie. Więc myślę, że może... Słuchajcie, dla Eleanor wezmę sataja po malajsku, a jeśli chodzi o naszą młodą, to co by tu jej wziąć? Kurczaka z rożna? Może tak. Albo rybę?
Słuchajcie, wezmę jej kurczaka z rożna z tymi szparagami, czy to fasolka jest, czy szparagi, i kolbą kukurydzy. Dobra, to może spróbujmy być mili.
No, so. Ichuda.
Weźmy sobie pogawędkę, zapytajmy, czym zajmuje się Eleanor.
Huh? Wofita. Secondario. Yaba.
Mam nadzieję, że ma jakąś ciekawą pracę, bo nawet szczerze mówiąc nie pamiętam.
Watanagrabi? Oh, yes.
O, jest rekrutką w kwaterze głównej w Strangerville. <laughs> No ciekawa praca, ciekawa. Czekajcie, może coś jeszcze więcej się o niej dowiemy. Zapytaj o ulubiony kolor. Wiecie, takie pierdu, pierdu.
Oh, Zambezi.
Może znajdźmy jakiś, wiecie, punkt taki zaczepienia między nami.
Sarah?
Popraw humor.
Oh, yes. Jedna.
Na pewno Juna będzie się starała być miła.
Bamadoy.
Ulubiony kolor zielony.
Siwa.
May to w ogóle poszła gdzieś tam gadać z obcymi.
<laughs> Kenosa Bopana.
Świetna jest, fantastyczna.
Urbea. Noosh Vidaba.
Zapytaj, jak to jest być starym.
Scoopa Yump.
<laughs> Poznaj.
Weibo.
Zobaczymy, może tutaj coś zaiskrzy.
Uxaloy Scoopa.
Chociaż, szczerze mówiąc, mamy zgodność charakterów.
Kinkuba Koiba? Ah, Yibs. Shoshabesh.
No, Juna dowiedziała się, jaki stan finansowy ma Eleanor.
Yeah.
Wygląda na to, że Eleanor dobrze sobie radzi, czyli nie brakuje jej kasy.
Shamayalno. Sarika Yamiz. Noba. Boringo.
Dobra, słuchajcie, coś jeszcze?
Ne? Zortikolo.
Proszę bardzo, smacznego. Ale ja chciałam jeszcze o coś ją zapytać. Pogawędka, poznaj. Chciałam poznać jakąś cechę charakteru, bo no nie jestem pewna, co ona lubi.
Pashushi. Neva. Freba. Floy Masharnu. Ah, Yoyim.
Uwielbia naturę.
Sasabu.
No to ciekawe. Wojskowa, która uwielbia naturę.
Dua.
No w sumie.
Dabaradu.
No i tak naturalnie widzę, że raczej póki co dziewczyny no nie będą się dobrze dogadywały. Zresztą Juna tu jest bardzo pewna siebie, ale tu już jej wyskoczyło nudna rozmowa.
Weibo.
Po prostu Eleanor przynudza.
Daba. Scoopa Yump.
Ta to nie wiem, jakąś obsesję ma z tą kostką.
Yummy Bianca.
Będzie cały czas czytała swoją przyszłość.
Zilnoy. Ooh.
Czy moja była żona do mnie wróci? No niestety, May, <laughs> nie wróci.
Lenorb.
<laughs> Ten temat jest już zakończony. Ajajaj. Może jeszcze jakiś deser zamówimy, co?
Uh-huh.
Zamów do stolika.
Bidaba.
Jeszcze drugie podejście.
Nayavuna Noosh. Ooh.
No i zamówiłam dla Juny lody waniliowe, a dla dziewczyn zamówiłam po kawałku szarlotki i tak, no jest tutaj dosyć niezręcznie, ale dostaliśmy cenną radę dotyczącą pieniędzy.
Gibbs.
Proszę, proszę. <laughs> Czyli nie jest tak tragicznie. I aha, chciałam powiedzieć, Eleanor chyba chce uciec, ale nie, po prostu postanowiła, że porobi pompki.
Uh-huh. Bale. Uza Chuva.
W międzyczasie może przynajmniej z naszą babcią porozmawiajmy na jakieś ciekawe tematy. Na przykład, czekajcie, czekajcie.
Flushta. Ooh, Yanabi.
Gdzie ja tu mam zainteresowania?
Your blick on Chibi Yergadon.
Rozmawiaj o teorii kolorów.
Lode Rabla. Moomba Yali Doba.
Porozmawiajmy sobie trochę. Przyjazne pasje. O, proszę, zapytaj o hobby.
I entuzjazmuj się sprawnością fizyczną.
Yofine. Aha.
Mam nadzieję, że przynajmniej ta rozmowa będzie jakaś ciekawa.
Zator. Oh, Yipla Shippy.
Chociaż nie wiem, czy coś zmyje <laughs> to wrażenie po tej starszej pani zrzędliwej.
Naya Floof. Skoo.
Nie wiem, czy o nas tutaj zapomnieli, czy co.
Omafo.
Matko, wyjście do restauracji to naprawdę jest na cały dzień simowy. Ludzie, masakra.
Bokana Yum.
O właśnie, czekajcie, ja w międzyczasie może wejdę na towarzyskiego króliczka.
Sharnu.
Czy mogę... <laughs> Juna, te historie staruszków o tym, że nie mogli wyjść z basenu bez drabinki są zabawne. No, mało zabawne, jak któryś raz z rzędu dostaję tą wiadomość. Oznacz Sima, oznaczę May i dam przyjacielską wiadomość. May ma świetne wyczucie stylu. Codziennie wygląda, jakby przed chwilą wyszła od stylisty. Myślę, że tak. Juna, wspaniale przyjaźnić się z kimś takim jak ty. Ojoj. Widzicie, tu wredna stara baba. <laughs> A tu z drugiej strony Reina nam wysyła takie wiadomości. Jak miło. Tu też. O, Juna, wspaniale przyjaźnić się z kimś takim jak ty. No i super. Nie, dobra, do nikogo nic nie piszemy. Tyle mi wystarczy. Jaką my mamy tutaj już relację z nią?
Do Roy the Mix.
No nie jest tragicznie generalnie, nie?
Dabao Sabo. Shade Simona Cero.
Nie jest w sumie źle.
Ah, Wadaba.
Rozmawiaj o poście na temat Simki o imieniu Eleanor?
Shabni Brifna. Bonin Gravi. <laughs> Oh, Yib.
Nie wiem, nic na temat tego postu.
Fene.
Ale ona jest, nie wiem, jakaś dziwna jest ta babka.
Well, oof. Red.
Taki fajny vibe złapała z May, ale jeśli chodzi o resztę rodziny, to widzę, że może być trochę ciężko.
Nord.
May, ty to masz gust, co?
To be yix.
<laughs> Do problematycznych ludzi.
Melpa.
Matko, jest już prawie 22. Ja chyba rezygnuję z tego deseru. Ludzie, spadamy stąd, zapłacimy i idziemy. I w sumie tak narzekałam na tą Eleanor, a nie jest chyba aż tak tragicznie w sumie, bo pogadałyśmy trochę dłużej i patrzcie, co tutaj nam wyskoczyło. Juna życzy jak najlepiej Simce o imieniu Eleanor i uważa ją za wspaniałą osobę.
So.
Więc całkiem miło.
Nord.
Całkiem miło. Słuchajcie, ale ja myślę, że zakończę ten posiłek, zapłacę rachunek, bo jutro Juna idzie do szkoły, więc uznajmy, że po prostu May ją odwiezie, jest 22. Nie tak to miało wyglądać.
Das, Bespinau.
Tragedia. Tragedia. Powiem tak, <laughs> 1 na 10, jeśli chodzi o tą restaurację. Kiepsko. No ale cieszę się, że przynajmniej wyklarowała się cała sytuacja z nową partnerką babci. No dobrze, jesteśmy już w domu. Juna, skarbie, co ty robisz? Co tu się w ogóle dzieje? Niechciana ciąża, ja pierdzielę. Ci simowie w ogóle nie są zadbani. Nic w ogóle nie robią. Co ty, dziecko, będziesz teraz robiła? Będziesz czytała książki. Powiem ci coś więcej. Nie mamy książek do odrabiania lekcji, więc sobie kupimy pracę domową do liceum, bo no, gdzieś ją zgubiłam, gdzieś ją miałam, ale zgubiłam. I młoda, o matko, ty będziesz teraz tutaj w ogrodzie. A, tata tutaj nagrillował. Nieźle. Shiori, chodź, weź sobie porcję, dziewczyno. Jak tata nagrillował, a ty co jesteś taka głodna? Za mało zjadłaś. No i teraz leci mi odłożyć tą książkę, tak? Ale w ogóle jak to wygląda? Mega apetycznie. Mega apetycznie. Ja postaram się, słuchajcie, Renem tutaj porozmawiać na temat ciąży. Spróbuj uspokoić w związku z ciążą. Tak, spróbujmy takiej akcji.
Nah, the boy.
Nie wiem, no kurde, mam wyrzuty sumienia, że <laughs> doprowadziłam do tej ciąży.
Brenkavint, Fina Ifl M. Meso.
Ale no, o nie, i co teraz? I będą się kłócili ze względu na ciążę. Słuchajcie, nie, no tak nie może być.
Ah, Twerg.
No ale z drugiej strony podszczypuj rodzinny całus.
Twerg. Yips.
No chcę jej poprawić troszeczkę ten humor, szczere przeprosiny.
Z-Plume. Oh, Exy.
Nie kłóćmy się przy dziecku.
Yerna. Ah, Berngaba.
<laughs> Nie powinniśmy się kłócić przy dziecku. To jest najgorsza opcja, jaka tylko może być.
Ufa. Goriafa. Kimba.
Więc tu przelewamy pozytywne fluidy.
Baroga Sapino? Chinabs. Galafoy.
Shiori, ty może idź, weź sobie prysznic, co dziewczyno?
Gee.
Dobrze ci to zrobi. Kąpiel by jej się bardziej przydała. Może skorzystajmy z, o tak, z wanny. Weź kąpiel z bąbelkami, to ci poprawi trochę humor. No z tym nic nie zrobimy. Tobie w ogóle się nie chce spać. Co tu jest grane? No nic, dobra. Młoda, a to... O, sprzedaj kolekcjonerowi. Dobra, super. Będziemy mieli ten obraz z głowy i namalujemy sobie później coś fajniejszego. Czy my moglibyśmy odrobić lekcję? Nie, dobra. Nie będziemy odrabiali <laughs> lekcji na pierwszy dzień. No realistycznie. Nie powinno być żadnych lekcji na pierwszy dzień, nie przesadzajmy. Ale obraz z przyjemnością sprzedam. I wiecie co, ja kładę Junę po prostu spać. Śpi. A, bo tutaj mama się kąpie. Okej, <laughs> dobra. Korzysta z tej łazienki, no ale nie dziwię się. No, Śmigaj, młoda. Ren w międzyczasie robi pranie. Bardzo miło. Aha, on dalej ma to, że chciałby się zachowywać złośliwie wobec May. Czy to jest suche? Wyczyść tacę nakładki. Pokażcie mi to. Nieskazitelne i wilgotne. No to niedobrze. Wysusz ubrania. Coś mi nie dosusza ta suszarka z modów. Nie wiem dlaczego. Słuchajcie, ale myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka chwilowa odskocznia od życia Kiry. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!